Detektyw Nosek, Czarna Broda i porywacze. Marian Orłoń. Pan Nosek przystępuje do akcji. Trzeba przyznać, że Józek wywiązał się ze swego zadania znakomicie. Stał w drzwiach pracowni w niedbałej pozie i gapił się na trzy wróble skaczące po jezdni. Nikomu nie przyszłoby do głowy, że pilnuje miejsca, w którym popełniono przestępstwo. No, to jest właśnie Józek, powiedział półgłosem pan Bratek, gdy znaleźli się w pobliżu. Całkiem interesujący chłopak, stwierdził pan Nosek, przyglądając się bacznie Józkowi. Zainteresował się nim już parę minut wcześniej, gdy zegarmistrz wspomniał, że ma ucznia. Poprosił nawet o krótką charakterystykę Józka, a otrzymawszy ją, postawił kłopotliwe pytanie. Czy nie przyszło panu na myśl, że to właśnie Józek? Rozumie pan, co chcę przez to powiedzieć. Pan Bratek skinął głową i zawahał się. Owszem, przyznał po chwili, nawiedziła mnie taka myśl, ale ją odrzuciłem. Wydaje mi się, że Józek nie byłby zdolny do takiego czynu. To prawda, że nie jest aniołem, ma swoje wady, ale na taką kradzież chyba by się nie odważył, a poza tym w jakim celu miałby zabierać pozytywkę? Dla niego nie przedstawiała ona żadnej wartości. Bardzo się zdziwił, dowiedziawszy się, co zginęło. Pan Bratek rozważał coś w milczeniu, a potem dorzucił takim tonem, jakby chciał przekonać samego siebie. Nie, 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 to niemożliwe. Józek na pewno tego nie zrobił. Oczywiście, oczywiście, przytaknął pan Nosek. Zatrzymali się przed pracownią. Przybycie sławnego detektywa zrobiło na Józku ogromne wrażenie. Widocznie nie spodziewał się, że majster poprosi o pomoc taką znakomitość, a gdy ta znakomitość podała Józkowi rękę, chłopak zaczerwienił się po same uszy. Nie zaszło nic podejrzanego? Spytał go pan Nosek. Nie. Detektyw rozejrzał się wkoło. Całe szczęście, że ulica jest pusta. Inaczej mieliby tu wkrótce tłum gapiów, a tego wcale bym sobie nie życzył. Trochę mnie martwi ta kumoszka w oknie naprzeciw, która stanowczo za dużo uwagi poświęca naszym skromnym osobom. No, ale nie żądajmy za wiele. Na jednego widza możemy się zgodzić. Mówiąc to, otworzył neseser, wyjął z niego potężną lupę i podszedł do drzwi. Obejrzał je pobieżnie i powiedział: złodziej nie był zbyt pomysłowy. Wyłamał zamek zwyczajnym łomem. Ślad jest bardzo wyraźny, ale ślad po łomie to za mało. Musimy znaleźć coś więcej. Podniósł lupę do oczu i począł skrupulatnie badać drzwi.
Tak, mruczał pod nosem. Musimy znaleźć coś więcej. O, już mamy następny ślad. Nitkę. Czarną, jedwabną nitkę. Wisi sobie na tej świeżej drzazdze, która powstała od łomu, a więc musiał ją zostawić złodziej. Zaczynam się nawet domyślać, z czego ona pochodzi. Schowajmy na razie nitkę do koperty. Może nas zaprowadzi do kłębka. Pan Nosek odczepił delikatnie nitkę, włożył ją do koperty i znowu zajął się drzwiami. Mam powody przypuszczać, mówił, że złodziej nie zostawił odcisków palców. A na wszelki wypadek sprawdzimy, czy się nie mylę. Panie Bratek, kiedy ostatnio myto drzwi? Józek mył je wczoraj po zamknięciu warsztatu, odpowiedział zegarmistrz. W każdą środę robimy gruntowne porządki. Doskonale. Wynika z tego, że na drzwiach powinniśmy znaleźć tylko odciski pańskich palców, odciski palców Józka, no i ewentualnie złodzieja. Zaraz się przekonamy, jak jest naprawdę. Pan Ambroży pochylił się nad neseserkiem i wyjął z niego niewielkie pudełko, pędzelek oraz rolkę folii. W pudełku znajdował się biały proszek, którym Ambroży opylił w paru miejscach drzwi. Następnie oczyścił te miejsca pędzelkiem i obejrzał je przez lupę. Widzę tylko dwa rodzaje odcisków, rzekł. Nie ulega wątpliwości, że to odciski pańskie i pańskiego ucznia. Nie zaszkodzi jednak, jeśli je <laughs> zabezpieczymy. Powiedziawszy to, nałożył na pokryte proszkiem miejsca kawałki folii, a potem odkleił je i schował do drugiej koperty. Na folii utrwalił się dokładny rysunek linii papilarnych. Teraz możemy wejść do środka, powiedział. Pozwólcie, że zrobię to pierwszy. Pan Nosek przekroczył próg, a za nim uczynili to samo pan Bratek i Józek. Na końcu wsunął się Kuba, który przycupnął pod ścianą i zmarszczywszy nos, obserwował pilnie wszystko, co się wokół niego działo. Pan Ambroży tymczasem rozejrzał się po pracowni i całą swą uwagę skupił na podłodze. Widocznie dostrzegł na niej coś interesującego, bo przykucnął i czemuś się z zajęciem przyglądał. Panie Bratek, zwrócił się do zegarmistrza, czy to ślad pańskiego buta? Pan Bratek przykucnął obok detektywa, przyjrzał się zawiłemu wzorowi zelówki odciśniętemu na świeżo pastowanej podłodze I pokręcił głową. Nie, nie mam takich butów. A ty, młodzieńcze? Józek również zaprzeczył. Stąd wniosek, że ślad zostawił złodziej. Przerysujemy sobie ten wzorek. Może się przydać. Pan Nosek otworzył notes i naszkicował w nim wzór zelówki. A teraz proszę mi powiedzieć, gdzie stała wczoraj skradziona pozytywka? Spytał, zamykając notatnik. Pan Bratek wskazał ręką przed siebie. Tam, na tej półce. Miejsce niezbyt widoczne, stwierdził detektyw i nie odrywając oczu od podłogi skierował się w stronę półki. Przed półką przystanął. Powiódł po niej wzrokiem i nagle wyciągnął po coś rękę. Czy to pańska własność, mistrzu? Zapytał. Na jego otwartej dłoni leżało pudełko zapałek. Zegarmistrz przeszukał kieszenie. Nie, zapałki mam przy sobie. Pan Nosek spojrzał na Józka. Ja? Ja w ogóle nie noszę zapałek. Ja nie palę, odpowiedział Józek i wyraźnie się zmieszał. A więc mamy jeszcze jedną pamiątkę po złodzieju, rzekł pan Ambroży, udając, że nie dostrzega Józkowego zmieszania. I to pamiątkę niezwykle cenną, dodał, przyglądając się jakimś znakom na pudełku. Nikt jednak nie zauważył, jakie to były znaki, bo pan Nosek szybko schował pudełko do neseseru. Potem powiedział: Powinniśmy tu jeszcze coś znaleźć. Popatrzył dookoła i wykrzyknął: O, jest! Schylił się i podniósł z podłogi wypaloną zapałkę. Rozejrzał się po podłodze. Tylko jedno? Zastanowił się. Ciekawe, ciekawe. I zapałka powędrowała w ślad za pudełkiem do neseseru. Pan Nosek krążył jeszcze jakiś czas po pracowni, zaglądał tu i tam, ale niczego więcej nie znalazł. Siadł więc na krześle i rzekł: Chciałbym teraz zadać panom kilka pytań. Pan Bratek i Józek usiedli również. Kuba nastawił uszu, a stary detektyw rozpoczął przesłuchanie. Proszę mi powiedzieć, czy w czasie, gdy aptekarz oddawał pozytywkę do naprawy, był w pracowni ktoś obcy? Nie, padła zdecydowana odpowiedź. A czy później interesował się ktoś pozytywką? Tak, odpowiedzieli jednocześnie majster i uczeń. Pan Nosek poruszył się niespokojnie. Kto? Zapytał. Taki jeden, z czarną brodą, odrzekł zegarmistrz. Przyjezdny, przyszedł tu wczoraj, prosił, żeby mu wprawić szkiełko do zegarka. Zająłem się zegarkiem, a on rozglądał się po ścianach, jakby był w muzeum, a nie u zegarmistrza. Proszę pana, słyszę nagle jego głos, czy ta zabawka jest na sprzedaż?
Podnoszę głowę, patrzę, a on wskazuje na pozytywkę. Nie, nie na sprzedaż, mówię. Oddano ją do naprawy. A on na to szkoda. Interesują mnie takie rzeczy i chętnie je skupuję. Tak powiedział. Wczoraj nie zwróciłem na te słowa większej uwagi, ale teraz? Czy pan sądzi, że to on? Jeszcze za wcześnie, żeby cokolwiek sądzić, odparł wymijająco detektyw. A o ile wiadomość o czarnej brodzie nie zrobiła specjalnego wrażenia na Nosku, o tyle Kubę poruszyła ogromnie. Pies triumfował, wyprężył dumnie ogon, a jego ślepia szukające oczu Ambrożego zdawały się mówić: widzisz, nie omyliłem się, nie dałem się zwieść tej sztucznej brodzie. Mnie nie tak łatwo oszukać. Ale Ambroży zupełnie nie zwracał na Kubę uwagi. Czy poza tym przyjezdnym nikt więcej nie interesował się pozytywką? Pytał dalej. Pan Bratek objął dłonią czoło. Chyba nie, usiłował sobie przypomnieć. Chyba nie. Jeszcze jedno pytanie. Kto oprócz pana i Józka wiedział, że pozytywka została wczoraj naprawiona? Tylko aptekarz. Kiedy go pan o tym zawiadomił? Wczoraj, wczoraj po południu przysłał tu swego siostrzeńca. Powiedział chłopakowi, że pozytywka jest gotowa. Ucieszył się. Wujek się nie może doczekać, rzucił na odchodnym. Ale aptekarz się nie zjawił. Gdyby wczoraj przyszedł, nie byłoby tego nieszczęścia. A tak, właśnie. Na pewno dziś przyjdzie i co ja mu powiem? Że pozytywkę ukradli? Proszę się nie martwić, uspokoił go detektyw. Za kilka minut będę rozmawiał z panem Motylkiem i sam go zawiadomię o kradzieży. Zapewnię go też, że wkrótce odzyska swoją własność. Dziękuję panu. Pan Nosek wstał i zamykając neseser ciągnął dalej. Wykrycie złodzieja jest kwestią najbliższych dni. Zostawił po sobie za dużo śladów. Brak mi tylko klucza do tej zagadkowej kradzieży, ale mam nadzieję, że ten klucz znajdę u aptekarza i dlatego do niego idę. Pożegnał się i wraz z psem opuścił pracownię. Na ulicy Kuba wybuchnął. Nie rozumiem cię, Ambroży, co to znaczy? Wykrycie złodzieja jest kwestią najbliższych dni? Nad czym tu się zastanawiać? Przecież złodzieja mamy. Czyżby? To przecież jasne, kto ukradł pozytywkę. Zależy dla kogo. Dla mnie nie, a dla mnie tak. Obawiam się, że nos cię zawiódł, rzekł Ambroży. Nie żartuj z mego nosa, żachnął się Kuba. Sam wiesz najlepiej, że kiedyś służył nie tylko do ozdoby, ale złodzieja znam. Do tego nie trzeba było nosa, wystarczy głowa.
Pan Ambroży uśmiechnął się wyrozumiale. Ej, Kuba, Kuba, jesteś za pochopny w sądach. Sprawa nie jest taka prosta, jak ci się wydaje. Wolałbym jednak rozmowę na ten temat odłożyć na później. Tym bardziej, że mamy ważny powód, żeby milczeć. Jaki powód? Nie rozumiem, o czym mówisz. Obejrzyj się, to zrozumiesz. Kuba zerknął do tyłu i ciarki przeszły mu po grzbiecie. Za nimi w odległości kilku kroków szedł Czarna Broda. Historia pozytywki. Ozdobny napis na zabytkowej kamieniczce głosił, że mieści się tu apteka pod Pelikanem. Kamieniczkę ocieniały trzy wiekowe lipy rosnące na skraju chodnika. Pod jedną z nich zatrzymał się pan Nosek i udając, że poprawia sznurowadło przy bucie, rzucił okiem za siebie. Brodacz zatrzymał się również. Mamy go dalej na karku, szepnął Ambroży. Wcale się nie dziwię, mruknął pies. I obaj skierowali się ku drzwiom apteki. Pan Bonifacy Motylek ucierał akurat w moździerzu maść przeciw podagrze, gdy u wejścia zadźwięczał dzwonek. O, pan inspektor! Ucieszył się, podnosząc z nad moździerza głowę. Co to szanownego pana sprowadza? Chyba nie choroba. Stary detektyw dopiero teraz zdał sobie sprawę z tego, że jego misja nie jest zbyt przyjemna. Jak tu przekazać temu sympatycznemu panu, który troszczy się o jego zdrowie i nazywa go inspektorem, przykrą wiadomość? Przychodzimy do pana w dość kłopotliwej sprawie, zaczął, szukając odpowiednich słów. Pan Motylek odłożył moździerz, poprawił okulary i spojrzał pytająco na Noska. Słowa detektywa zaciekawiły go tak dalece, że nie spostrzegł brodatej twarzy, która przylgnęła na moment do szyby, a potem równie szybko znikła. Zauważyli ją jednak detektyw i pies, o czym świadczyły ukradkiem wymienione spojrzenia. Nasza wizyta wiąże się z pańską pozytywką, brnął dalej pan Ambroży. Z pozytywką? Przepraszam, a skąd pan wie o pozytywce? Od pana bratka. Aptekarz ściągnął brwi. Zaczynał się domyślać prawdy. Czy stało się coś? Spytał z niepokojem. Pan Nosek milcząco potaknął. Skradziono ją, czy tak? Niestety. Aptekarz zasępił się jeszcze bardziej. Ale któż do licha mógł to zrobić? Wybuchnął nagle. Przecież nikt obcy nie wiedział, że... Umilkł, zorientowawszy się, że powiedział za dużo. W tej chwili nie potrafię jeszcze na to pytanie odpowiedzieć, rzekł detektyw. Mogę jednak pana zapewnić, że sprawca kradzieży zostanie schwytany. Postaram się o to, ale pan musi mi w tym pomóc.
Domyślam się, że pozytywka kryje jakąś tajemnicę, tylko nie wiem jaką. Ale pan wie i złodziej też wiedział. Od wyjaśnienia tej tajemnicy zależy bardzo wiele. Pan Motylek zdjął okulary i starannie wytarł szkła. Potem założył je, spojrzał Ambrożemu w oczy i powiedział: Pomogę panu. Zdradzę panu tajemnicę pozytywki, choć może się ona wydać śmieszną. Przyznam się, że ja sam nie wiem, co o niej sądzić. Wskazał detektywowi miejsce w wygodnym fotelu, sam wyszedł za kontuaru i usiadł obok. A Kuba, nastawiwszy uszu, zwinął się bez zaproszenia na dywaniku. Historia, którą chcę panu opowiedzieć, zaczął aptekarz, sięga czasów mego dziadka. Dziadek również mieszkał w tym domu, był aptekarzem i, jak głosi rodzinna tradycja, wielkim dziwakiem. Większość swego życia poświęcił poszukiwaniu cudownego leku, który miał mu przynieść nieśmiertelną sławę. Zmarł jednak, nie doczekawszy się rozgłosu. Ostatnim przejawem jego dziwactwa była wzmianka w testamencie, która głęboko poruszyła całą rodzinę. Wzmianka ta dotyczyła skarbu, który dziadek rzekomo zostawił swoim potomkom. Szukajcie go sami, pisał dziadek. Znajdzie go ten, kto pójdzie moją drogą. Może pan sobie wyobrazić, ciągnął dalej aptekarz, co się działo po odczytaniu testamentu? O mało domu nie przewrócono do góry nogami, ale bez rezultatu. Skarbu nie znaleziono. Podejmowano jeszcze wielokrotne poszukiwania, ale zawsze z tym samym wynikiem. Wreszcie spadkobiercy doszli do zgodnego wniosku, że skarb w ogóle nie istniał i że staruszek zakpił sobie po prostu z rodziny. Tego samego zdania był również mój ojciec, który mi tę całą historię opowiedział. Minęły lata. O skarbie zapomniano i nagle wszystko odżyło na nowo. Mniej więcej przed miesiącem, wertując stare medyczne książki odziedziczone po dziadku, znalazłem w jednej z nich tę oto kartkę. Pan Motylek sięgnął do kieszeni, wydobył z niej portfel, z portfela wyjął pożółkłą kartkę zapisaną ręcznym pismem i podał ją Ambrożemu. Ten podniósł papier do oczu i z myślą o Kubie przeczytał półgłosem. Kimkolwiek jesteś, posłuchaj. Zostawiłem skarb i teraz przekazuję go w twoje ręce. Niech on będzie dla ciebie nagrodą za czytanie tych mądrych książek.
Drogę do niego wskaże ci tańcząca dziewczynka. Pan Nosek skończył. A więc jednak, wykrzyknął. Chciał jeszcze coś powiedzieć, ale nie zdążył, bo aptekarz podjął swoją opowieść. Tak, kartka wskazywała na to. Mówił, że testamentowa wzmianka o skarbie nie była żartem, ale jednocześnie wprowadzała nową zagadkę, ową tańczącą dziewczynkę. Co to za dziewczynka? Gdzie jej szukać? Zastanawiałbym się chyba nad tym do dziś, gdyby nie przypadek. Przed tygodniem poszedłem z córką na strych. Szukaliśmy czegoś wśród starych rupieci. Joasia w jednym końcu strychu, ja w drugim. W pewnej chwili usłyszałem jej wołanie. Tatusiu! Popatrz, jaka śliczna tancerka! Coś mnie tknęło. Patrzę i widzę, że Joasia pokazuje mi starą pozytywkę, która od lat poniewierała się na strychu. Gdy zobaczyłem porcelanową tancerkę przymocowaną do pudełka z mechanizmem, tańcząca dziewczynka przestała być dla mnie zagadką. Miałem ją przed sobą, ale pojawiła się nowa trudność. Co zrobić, żeby pozytywka przemówiła? Mimo bowiem nakręcania i opukiwania pudełko milczało jak zaklęte. Wniosek był tylko jeden. Mechanizm jest zepsuty i trzeba go naprawić. Jeszcze tego samego dnia zaniosłem pozytywkę do pana Bratka, którego talent i sumienność były mi dobrze znane. No a resztę to już pan zna. Aptekarz skończył i pogrążył się w zadumie. Zachmurzone czoło świadczyło o tym, że po głowie chodziły mu niewesołe myśli. Nic dziwnego, fortuna otarła się o pana Motylka i przeszła obok. Pierwszy odezwał się Nosek. Pańska opowieść, powiedział, stanowi ważne ogniwo w moich domysłach. Znam wreszcie motyw kradzieży. Wiem, dlaczego złodziej zabrał na pozór nic nieznaczącą zabawkę, ale w dalszym ciągu nie znam złodzieja i dlatego muszę pana poprosić o jeszcze kilka informacji. Proszę mi na przykład powiedzieć, kto oprócz pana wiedział o skarbie, odkrytej kartce i pozytywce. Aptekarz odpowiedział bez namysłu. Wiedziała o tym cała moja rodzina, to znaczy żona, córka, syn i siostrzeniec. A czy nie wspomniał pan o tym komuś obcemu? Nie. A czy ktoś obcy mógł słyszeć pańską rozmowę z rodziną? Czy mógłby słyszeć ktoś obcy? Zamyślił się aptekarz. Sądzę, że tak. Rozmawialiśmy na ten temat dość swobodnie. Mówiliśmy przy otwartym oknie w ogrodzie. Wynika z tego, rzekł pan Nosek, że o skarbie mógł wiedzieć każdy z pańskich lokatorów. Proszę mi podać ich nazwiska. Miotełkowie, Maślińscy, Brzęczykowie, wymieniał pan Motylek. Brzęczykowie? Rzucił od niechcenia detektyw. Zdaje mi się, że słyszałem dziś to nazwisko. Tylko gdzie?
Na pewno u zegarmistrza, syn Brzęczyka. Józek jest uczniem pana Bratka i... Aptekarz urwał i zrobił taką minę, jakby niespodziewanie dokonał wielkiego odkrycia. Patrząc szeroko otwartymi oczami na detektywa, ale ten udał, że tego nie dostrzega i rzekł obojętnie. Ma pan rację. Słyszałem to nazwisko u zegarmistrza i nie dopuszczając aptekarza do głosu spytał, kiedy pan zamierzał odebrać pozytywkę? Pan Motylek był wyraźnie zawiedziony zmianą tematu. Dzisiaj, odparł. Akurat pół godziny temu Zenek mi powiedział, że jest gotowa. Zenek? Kto to taki? Siostrzeniec. Przebywał u nas od 2 tygodni. Rzucił naukę, naraził się ojcu, no i przyjechał do wujka. Pan Nosek pokiwał współczująco głową. I nie tęskni za domem? Spytał. Chyba tęskni. Właśnie dziś wybierał się do rodziny, ale zaspał. Mówił, że pojedzie pojutrze. Tak, rzekł w zamyśleniu pan Nosek, ale wróćmy do pozytywki. Czy nie nasuwa się panu nic więcej w związku z kradzieżą? Pan Motylek rozłożył bezradnie ręce. Chyba wszystko powiedziałem. Powiedział pan bardzo dużo, przyznał detektyw, podnosząc się z fotela. Dużo? Zdziwił się pan Motylek. Tak, jestem panu za to szczerze wdzięczny i myślę, że wkrótce pozytywka znajdzie się w pańskich rękach. A więc do zobaczenia. Aptekarz podziękował Noskowi za zajęcie się sprawą i odprowadził gości do drzwi. W progu pogłaskał Kubę po grzbiecie, co utwierdziło psa w przekonaniu, że pan Motylek należy do ludzi wyjątkowo sympatycznych. Na ulicy było spokojnie. W koronie lipy śpiewały ptaki, młoda kobieta pchała wózek z dzieckiem, na rogu stał listonosz i szukał czegoś w pękatej torbie, ale detektyw i pies nie zwracali na to wszystko uwagi. Dla nich istniał tylko brodaty mężczyzna oglądający z zainteresowaniem książki na wystawie. Spostrzegłszy go, wymienili znaczące spojrzenia i bez słowa skierowali się w stronę domu. Po chwili ruszył za nimi Czarna Broda. Fragment książki Detektyw Nosek, Czarna Broda i porywacze. Czytał Tomasz Rafałowicz.